Chciałem zamienić tę sypialnię w saunę. Widziałem w wyobraźni parę ta para to my. I jak cię częstuję orzechowym masłem i robię peanut butter jelly z nim. Widziałem, jak jemy spaghetti mamy, jak kibicujesz mi w walce na fame. Ale te myśli chyba nic nie dały.
Tak, tak, obawiam się, że wchodzi w grę. Jedynie friendzone. Jedynie friendzone. Jedynie friendzone. Jedynie. Jedynie friendzone. Jedynie friendzone. Jedynie friendzone. Jedynie.
Mogliśmy razem mieć owocną przyszłość. Powiedz, czy to przez ten strój banana, czy przez to, że jestem tiktokerem i gram w Minecrafta do samego rana. Zawsze wolałem cię od Viki Gabor, ale teraz to odkładam na bok. W sumie chyba trochę wyszło słabo, bo skończyliśmy jako Belix i Falbala. Może to przez to, że masz chłopaka. Pięć sekund ciszy dla poległego brata. Teraz mi został.
Jedynie friendzone. Jedynie friendzone. Jedynie friendzone. Jedynie. Jedynie friendzone. Jedynie friendzone. Jedynie friendzone. Jedynie. Jesteś uroczy, ale masz friendzona. Trochę się spóźniłeś, bo jestem zaręczona.
Zostaw Roxy z Kevinem w domu. Lexi Chaplin, mogę ci pomóc. Chodźmy na randkę do Maka. Widzę w tobie chłopaka, więc może razem zawiążemy sojusz.